Szczęść Boże, kochani, witajcie w ten niedzielny poranek lub południe, popołudnie, wieczór, kiedykolwiek to oglądacie, może w ogóle nawet nie oglądacie tego w niedzielę, bo możecie sobie obejrzeć na YouTubie, kiedy chcecie, ale dzisiaj najlepsza cząstka, następny nasze niedzielne spotkanie z Chrystusem. Usiądźmy więc jak Maria u stóp Mistrza i posłuchajmy tego, co dzisiaj Pan Jezus do nas mówi. Zapraszam więc na najlepszą cząstkę. Dzisiaj bardzo ważna najlepsza cząstka, zresztą zawsze jest ważna, bo niedzielne słowa są takie szczególne. Zobaczcie w ogóle, każdy dzień zaczynamy od Słowa Bożego, ale to, że w niedzielę są dwa czytania, że ten stół Słowa Bożego jest bardziej zastawiony, gdzie jest przecież obecny sam Chrystus też w Słowie Bożym. To jest też wręcz sakramentalne obecność Chrystusa, kiedy nawet to chyba papież Benedykt o tym powiedział, że kiedy słuchamy Słowa Bożego, to jest tak jak no właśnie liturgia Słowa, tak samo liturgia Eucharystii jest tak samo ważna, nie jest jakaś gorsza, tylko przygotowująca, ale też jest bardzo ważna. Dzisiaj, o czym dzisiaj Pan Bóg nas chce napełnić, jak naszą wiarę pobudzić, jak nas dzisiaj nakarmić chce sobą. Dzisiaj mamy o modlitwie, wytrwałej modlitwie Mojżesza, kiedy walczyli o to, aby zdobyć miasto, była duża walka i w tym momencie Mojżesz trzymał uniesione ręce w górze, cały czas modlił się do Pana Boga i jak mówi Pismo Święte, dopóki te ręce były w górze, dopóki on cały czas wznosił się ku Panu Bogu swoje serce, wtedy zwycięstwo było po stronie Izraelitów. Kiedy opuszczał, przegrywali, aż po prostu ręce Mojżesza zaczęły słabnąć, więc je trzymał cały czas. I to pokazuje naszą wytrwałość w modlitwie, te uniesione ręce. Czasami po jakimś czasie, co jest naturalne, słabniemy, nasza gorliwość słabnie, nasza też wiara może w to, że trzeba. Czasami nawet właśnie jak szczególnie się modlimy na różańcu, to po jakimś czasie już ktoś może usypia, może już myśli, że to nie ma sensu, że to jest tylko takie, no właśnie, modlitwa, modlitwa, Kościół mówi o tej modlitwie, księża mówią, żeby się modlić, a mi już czasami brakuje nadziei na przykład, nie? Bo mnie przytłacza, widzę, że modlę się i zwycięstwo tak naprawdę jeszcze w jakiejś trudnej sytuacji odchodzi, tak? To dzisiejsze słowo i też dzisiejsza z pierwszego czytania z Ewangelii, tam gdzie mamy mowę o wdowie, która naprzykrzała się bogaczowi, pokazują nam, jak bardzo trzeba do końca ufać Panu Bogu. Czasami pewne rzeczy rzeczywiście potrzebują czasu.
Potrzeba też naszej wytrwałości. Zresztą modlitwa jest też po to, żebyśmy my jeszcze bardziej przylgnęli sercem do Pana Boga. Często to jest tak, że szczególnie jak ktoś się może modli tylko w jakichś okresach czasu, no to jego serce jest daleko od serca Pana Boga. Zanim on się z tym Panem Bogiem zjednoczy, zanim on się na Pana Boga otworzy, troszeczkę potrwa czasu. Zresztą mamy też takie podejście dzisiejszego świata, że dzisiaj się trzeba modlić i od razu dostajemy, tak? Wciskam przycisk i już powinno mi się tutaj wszystko dać. No nie jest na takiej zasadzie, to tak nie działa. Może niestety, ale na szczęście, bo w modlitwie nie jest najistotniejsza tak naprawdę ta intencja, którą zanosimy. Tak jak to widzimy na przykład w trakcie nowenny pompejańskiej, czy też innych modlitw, które gdzieś się modlimy, w ogóle modlitw wszystkich, o czym też trochę mówiłem i mówię w serii Nigdy dosyć o Maryi. W modlitwie tak naprawdę najważniejsze jest to, żeby być blisko Pana Boga. Przecież to chyba o to chodzi w życiu, żeby być zjednoczonym z Bogiem, a nie żeby po to od Pana Boga coś załatwić, żeby jakieś tam profity nam dał, czy coś tam, żeby spełnił nasze prośby. Naszym celem jest zjednoczenie serca z Bogiem. Jeżeli nasze serce jest zjednoczone z Bogiem, to ono automatycznie nawet ma pragnienia Pana Boga, które On ma w swoim sercu i właśnie wtedy jest to, co mówi Pan Jezus o modlitwie też w Ewangelii, że wtedy wszystkie prośby Pan Bóg spełni. Tylko no właśnie, zobaczcie, najpierw jest to zjednoczenie z Bogiem, że my pragniemy tego, co Pan Bóg, a to, co Pan Bóg chce, jest najlepsze i jedynie dla nas dobre. I w tym momencie rzeczywiście nasze prośby wszystkie są spełniane. Dlaczego? Bo mamy Boże myślenie. Więc to jest przede wszystkim najważniejsze w modlitwie. Dobrze, że się modlimy, dobrze, że chcemy jakoś pewne rzeczy od Pana Boga, ale przecież Ojciec, który jest w niebie, wie, czego nam potrzeba. Tym bardziej On, skoro jakiś tam no właśnie, niegodziwy człowiek tam dał tej kobiecie, wziął w obronę, to tym bardziej Pan Bóg. Zobaczcie, On nawet wziął, więc to też nam Pan Jezus chce pokazać, że przecież Bóg pomoże ci, tak? Bóg nie chce twojej zguby. Skoro jakiś zły człowiek może się w końcu po długiej modlitwie, no właśnie, długim błaganiu jakiegoś człowieka drugiego pomóc mu, bo już nie może wytrzymać, przecież kochający, miłosierny, najlepszy Bóg, czy będzie tak zwlekał? No właśnie, tylko czasami to jest też potrzebne, żebyśmy my sami zachcieli Pana Boga, bo przyjrzyjmy się naszym modlitwom, jaka jest tak naprawdę intencja tego modlenia się, czy rzeczywiście chcę być blisko Boga, o czym właśnie jest ta Ewangelia? Wziął ją w obronę, przygarnął, można powiedzieć, nie? My czasami byśmy coś chcieli, żeby nam Pan Bóg konkretnego dał, a nie zależy nam na tym, żeby być blisko Boga, żeby być przy Nim. Czasami jest tak, że będą przychodziły przeciwności, trudności, prześladowania nawet, ale no właśnie, my się modlimy, żeby zabrał nam Pan Bóg krzyż, żeby nam pewne rzeczy poznikały, żeby było po naszej myśli. I to już jest właśnie zła modlitwa, to jest zła intencja w ogóle. Jeżeli my zakładamy, że chcemy się modlić, żeby nam Pan Bóg zabrał jakieś doświadczenia i trudności, to nie dziwmy się, że czasami tego Pan Bóg nam nie daje, bo czasami one są nam potrzebne po to, żeby z nas na przykład coś usunąć, jakieś nasze wady. Sam wiem, jak nie jedne doświadczenia trudne w moim życiu pomogły mi do tego, żeby wzrastać, nie? Żeby oczyszczać się z tego, co złe, pewne rzeczy sobie zmieniać, nawracać się, nie? Tak samo jest tutaj, więc pewne, to jest tak jak właśnie mamy krystalizację soli. Może mieliście takie doświadczenia w szkole, że pani wam kazała dać na takim, do słoiczka wlać wodę z solą, na niteczce, na kredce położyć czy ołówku jakimś tam, czy patyczku nitkę i w tym momencie krystalizowały się kryształki soli. Nasze życie jest takie jak taki roztwór soli w wodzie, że jest to takie mętne i przez doświadczenia to paruje. Oczywiście my się z tym źle, bo to się, no właśnie, woda wyparowuje i w tym momencie się źle czujemy, ale właśnie o to chodzi, żeby wykrystalizowało się w nas dobro. Drugie czytanie mówi o tym, że do Tymoteusza list świętego Pawła o tym, że zna od dziecka Pisma Boże, od niemowlęctwa w ogóle. To jest takie fajne, to spodobało mi się to, że tak od dziecka niemowlęctwa już zna naukę Bożą, więc o to właśnie chodzi, żeby kształtować swoje serce według tego, co chce Pan Bóg, żeby rzeczywiście taki jest cel modlitwy, taki jest cel czytania Pisma Świętego, chodzenia do Kościoła, żeby ukształtować nasze serce na wzór serca Jezusowego, żebyśmy się stali jak dzieci, żebyśmy byli blisko serca Jezusa, które jest ciche i pokorne, żebyśmy po prostu byli święci. Bądźcie świętymi, jak Ojciec Wasz Niebieski jest święty, nie? Mówi Pismo Święte, więc to jest cel modlitwy. I patrzmy na to w taki sposób, na tę Ewangelię. O co prosi ta wdowa? Nie prosi o konkretną pomoc. Prosi, żeby ten człowiek ją wziął w obronę, żeby się nią zaopiekował. I jeżeli będziemy mieli taką wolność w sobie, na co Pan Bóg nam da, właśnie tak jak to będzie odcinek, dzisiaj to będzie. Dzisiaj to będzie. Bardzo zachęcam do obejrzenia dzisiejszego Nigdy Dosyć, bo będzie o litaniach, nowennach i takich różnych fajnych sprawach. I tam jest o litanii dominikańskiej. Ciekawe zdanie, że ludzie się bali tą modlitwą modlić, bo ona była tak potężna jeszcze w formie nowenny, litania dominikańska, że się działy rzeczy po prostu tak dziwne i że niekoniecznie się działy tak zgodnie z tym, co ludzie chcieli. Maryja przychodziła z pomocą, ale po swojemu, nie? I ludzie się dlatego bali, bo mieli jakąś swoją wizję, chcieli, żeby Maryja, no, namodlę się tą litanią, no to w tym momencie już mi pomoże. I pomagała, ale nie do końca tak, jak my chcemy. I to chyba jest też taki znak, myślę, dla nas, jak rozumieć to dzisiejsze słowo z dzisiejszych czytań, Że Pan Bóg przyjdzie nam z pomocą, nigdy nas nie zostawi, ale no właśnie, może nam czasami bardziej zależy na konkretnej formie tej pomocy Pana Boga, żebyśmy chcieli, żeby pomógł tak czy siak, a może lepiej jest dla nas inaczej i to trzeba tą wolność sobie zachować i o tym to też dzisiaj słowo jest. Kochani, no cóż, tu gadania nie ma co przedłużać. Myślę, że najważniejsze rzeczy z tego sobie już powiedzieliśmy. Zachęcam do tego, żeby ufnie się modlić, nie ustawać, chociaż byłoby trudno, i mieć sobie zgodę na to, że Pan Bóg będzie nas kształtować po prostu chciał. Przede wszystkim, żeby pamiętać, po co modlitwa jest. Tak jak był taki odcinek, nie wiem, czy to było wczoraj, też właśnie nigdy dosyć, że niektórzy przychodzą na przykład na jakieś na nabożeństwa, na przykład pamiętam na Fatimie kiedyś byłem w jednym mieście i tam było bardzo dużo jakichś takich próśb konkretnych, że chcemy, Matko Boża, to nie. A nie, tu chodzi o wynagrodzenie sercu Maryi. Tak, w nabożeństwach w Fatimie i w ogóle. To było wczoraj, tak. O to w tym chodzi, a nie żeby po prostu Pan Bóg czy Maryja mi dał to, co ja chcę od razu, nie? To nie w tym rzecz, nie taki jest cel tego wszystkiego. No więc właśnie, nawracajmy się też odnośnie naszego myślenia na temat modlitwy, celu modlitwy. Mamy być Jezusowi, mamy być w Jego rękach, a co On z nami zrobi, to już naprawdę zdajmy się na Jego zdanie, bo Jego zdanie jest najlepsze. Na ten dzień przyjmijcie Boże błogosławieństwo, na niedzielny dzień już nie będzie gadanka potem. Oczywiście bądźcie wieczorem też dzisiaj. Może nawet będzie 7 wspaniałych. Postaram się dla Was coś nagrać, jak się tylko uda. A co, dawno nie było, to też trzeba by było w końcu coś rzucić. No, o spowiedzi już, no. Trochę przez tą, nie ma tych nagrań do Matki Bożej nigdy dosyć. Akurat w czwartek było bardzo długie nagranie i <laughs> w ogóle samo o 23 dopiero byłem w stanie wrzucić filmik, bo to dość, że ważyło 3,5 giga. Filmik, zanim komputer to przerobił, internet przerzucił, to trochę trwało, więc nie było w czwartek. Postaram się jeszcze na dzisiaj może coś tam wrzucić, żebyście mieli też 7 wspaniałych o spowiedzi świętej. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Najlepszego dnia pańskiego Wam życzę, pierwszego dnia tygodnia, kolejnego tygodnia, tak, październikowego. Z Bogiem i pa.